Dzień dobry Państwu. W związku z pojawiającymi się pytaniami i doniesieniami medialnymi związanymi z wczorajszym tragicznym zdarzeniem, które miało miejsce w Turku, ja zaraz wydam tutaj oświadczenie, w którym odniosę się do najistotniejszych aspektów związanych z przedmiotową sprawą. Jednocześnie, korzystając z okazji, chciałabym Państwa prosić o zachowanie powściągliwości i umożliwienie prokuratorowi, jak i organom ścigania wykonywanie dalszych zaplanowanych czynności procesowych w taki sposób, aby nie zostały one niczym zakłócone. W dniu wczorajszym, to jest 31 grudnia, około godziny 12:45, dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Turku został poinformowany o awanturze domowej, która według zgłaszającego miała miejsce w jednym z bloków na osiedlu Wyzwolenia w Turku. Na miejsce od razu zadysponowano patrol Wydziału Prewencji, który po dotarciu na wskazany adres w jednym z pokoi ujawnił zwłoki dziecka. Później okazało się, że są to zwłoki 9-letniego Adasia. Dziecko nie dawało żadnych oznak życia. Wezwany na miejsce zespół pogotowia ratunkowego podjął niezwłocznie czynności reanimacyjne. Niemniej po podłączeniu defibrylatora zapis linii izoelektrycznej nie wykazał akcji skurczu serca, co skutkowało stwierdzeniem zgonu dziecka. Dodatkowo już w czasie tych wstępnych pierwszych czynności na ciele dziecka ujawniono rany kłute. Na miejsce przybyła grupa dochodzeniowa śledcza, która pod nadzorem prokuratora przez wiele godzin prowadziła bardzo drobiazgowe, szczegółowe oględziny miejsca zdarzenia związane z zabezpieczeniem wszystkich niezbędnych dla sprawy śladów i dowodów przestępstwa. Na miejscu pojawił się również biegły z zakresu medycyny sądowej, który z prokuratorem przeprowadził oględziny zewnętrzne zwłok dziecka w miejscu ich znalezienia. W czasie tych wszystkich czynności doszło również do odnalezienia i zabezpieczenia noża kuchennego z rękojeścią, na którym znajdowały się ślady brunatno-krwawe, przypominające ślady świeżej krwi. Biorący udział w czynnościach biegły na ciele dziecka ujawnił co najmniej kilka ran kłutych zadanych narzędziem ostrym, ostrokanciastym i ostrokrawędzistym. Rany te mogły zdaniem biegłego zostać zadane zabezpieczonym nożem, o którym wcześniej wspominałam. Biegły uznał, iż dziecko zmarło śmiercią nagłą, gwałtowną wskutek odniesionych obrażeń. Ustalenia z miejsca zdarzenia zostały wstępnie potwierdzone wynikami aktualnie przeprowadzanej sekcji zwłok dziecka. W czasie zdarzenia w domu poza ofiarą przebywał m.in. jej 19-letni brat Maciej J. W związku z tym całym zdarzeniem 19-latek został zatrzymany. Na miejscu zdarzenia poddano go badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, które pokazało wynik negatywny.
Niemniej decyzją prokuratora dodatkowo została od wymienionego pobrana krew celem ustalenia, czy w dniu 31 grudnia znajdował się on pod wpływem substancji psychotropowych, tudzież substancji odurzających. W chwili obecnej Maciej J. jest zatrzymany. W przedmiotowej sprawie prokuratura rejonowa w Turku wszczęła śledztwo o czyn z artykułu 148 paragraf 1 kodeksu karnego. To jest zbrodnię zabójstwa, która jest zagrożona karą nie krótszą od lat 8, karą 25 lat pozbawienia wolności oraz karą dożywotniego pozbawienia wolności. Po przeprowadzonej sekcji zwłok prokurator zaplanował z udziałem zatrzymanego Macieja J. czynności procesowe, w szczególności polegające na ogłoszeniu mu zarzutu zabójstwa oraz przesłuchania go w charakterze podejrzanego. Dopiero po odebraniu tych wyjaśnień prokurator podejmie decyzję co do rodzaju i zasadności zastosowanego wobec wymienionego środka zapobiegawczego. I to są wszystkie informacje, które dzisiaj my jako prokuratura możemy Państwu podać.
Panie prokurator, jaki był motyw tego zabójstwa?
Prokurator na obecnym etapie postępowania wbrew doniesieniom medialnym nie ustalił, co było powodem zabójstwa dziewięcioletniego dziecka.
Czy mogło tam dojść do kłótni rodzinnej, tak jak
Takich informacji nie potwierdzam. Tak jak powiedziałam, jest to sprawa bardzo delikatna i każda dodatkowa informacja może zaszkodzić toczącemu się postępowaniu, dlatego to jest wszystko, co na dzisiaj możemy o sprawie powiedzieć.
Kiedy przesłuchanie?
Kto jeszcze był w domu?
Tak jak powiedziałam, między innymi zatrzymany 19-latek i tyle na dzisiaj.
Pani prokurator, kiedy przesłuchanie?
Prokurator ma 48 godzin na wykonanie czynności z podejrzanym przed ewentualnym skierowaniem wniosku o zastosowanie wobec niego tymczasowego aresztowania. Termin ten upływa jutro w godzinach południowych, także w ciągu najbliższych kilku i kilkunastu godzin czynności te muszą zostać wykonane.
Co ten 19-latek mówił po zatrzymaniu zaraz?
Tak jak powiedziałam, to są szczegóły już dotyczące toczącego się śledztwa i z uwagi na jego dobro ja nic Państwu więcej ponad to, co tutaj powiedziałam, już nie ujawnię.
Kto zadzwonił na policję?
Tak jak wcześniej Państwu powiedziałam, to było zgłoszenie od osoby mieszkającej w bloku.
A czy ten 19-latek był znany wcześniej policji?
Byli świadkowie tego, co się stało.
Na te pytania, tak jak powiedziałam, już nie odpowiem. Dziękuję, to jest wszystko, co mogę Państwu powiedzieć.